W ostatnim tygodniu naszej formacji mieliśmy szansę pochylić się nad bardzo ważnym tematem. Popatrzeć, jak kusi nas szatan, gdzie i w jakich przestrzeniach atakuje szczególnie mocno. A dlaczego właściwie on to robi? Dlatego, że szatan chce obrócić nasze myślenie, żebyśmy przestali patrzeć na Boga, zniekształca Jego obraz i wartości, które są Boże, abyśmy przestali być wpatrzeni w Niego, a zaczęli patrzeć na siebie. A naszą patronką podczas tych rozważań będzie mała Arabka, czyli święta Maria od Jezusa Ukrzyżowanego, palestyńska karmelitanka. Pierwszą wartość, którą szatan chce zniszczyć, jest modlitwa. Myślę, że szczególnie upodobana przez złego ducha, bo to miejsce rozmowy i największej bliskości z Bogiem. Porzucenie modlitwy, każde odpuszczanie sobie, skracanie modlitwy jest prawdopodobnie naszą codzienną pokusą, z którą musimy się zmagać. Bo modlitwa to miejsce, gdzie buduje się nasze zaufanie do Boga. Z drugiej jednak strony atakuje nas zagrożenie zbytniego bombardowania się modlitwami, nabrania na siebie za dużo, przez co zagłuszamy głos Jezusa, bo wpadamy w rytualizm, klepanie formułek, a nasze serce niekoniecznie jest w tych modlitwach. Modlitwa jest miejscem, gdzie Bóg uzdalnia nas do walki. Jak się modlisz, tak walczysz. Jeśli wytrwale siadasz do modlitwy, jesteś podczas niej zasłuchany w Boże natchnienia, jest bardziej prawdopodobne, że w momencie pokusy będziesz tej pokusie stawiać czoła razem z Panem. Na modlitwie Bóg uspokaja nasze serca, nasze myśli, nasze problemy, daje rozeznanie, daje pomysły, daje natchnienia, a czasem i rozwiązania. Dlatego nie odbieraj sobie tego cennego daru. Modlitwa zawsze powinna być w naszym życiu na pierwszym miejscu, bo podczas modlitwy Bóg daje nam zrozumienie wartości, o których będę mówić dalej. Na modlitwie nadaje sens walczenia o nie, bo na modlitwie Bóg kształtuje naszą wrażliwość na to, co Boże i na to, co święte. Co się dzieje, gdy odpuszczamy na modlitwie? Gdy jesteśmy skąpcami, którzy nie chcą dawać Bogu swojego czasu? Nie jesteśmy w stanie usłyszeć głosu Boga. Nie umiemy odróżnić głosu Boga od głosu szatana. Dlatego łatwo jest mu zmanipulować nami, nie tylko do ulegania pokusom, ale także do działania, aktywizmu, który tylko pozornie zbliża nas do Boga.
Ile razy w naszym życiu usprawiedliwiamy nasz brak modlitwy tym, że przecież coś robimy dla Boga. W domu, w kościele, we wspólnocie. Nawet jeśli to są rzeczy dobre. Pierwsze jest pierwsze. Najpierw modlitwa budująca więź z Bogiem. Niejednokrotnie doświadczyłam wypalenia, bo nie da się tylko działać. Bóg najpierw zaprasza do bliskości, do trwania w Nim, do towarzyszenia Mu, a dopiero potem do działania. Bóg też uczy mnie pytać, czy moje działanie jest Jego wolą, czy to tylko droga do zaspokojenia moich ambicji, moich potrzeb. I to nie tak, że Bóg nie chce ich spełniać i wypełniać, ale najpierw chce je wypełnić sobą. I to z modlitwy ma wypływać Twoja służba, Twoje zaangażowanie. I to wielkie i niebezpiecznie, niebezpieczne kłamstwo, że działanie może być ponad modlitwą. Bo bliskości z Bogiem na modlitwie nie da się zastąpić niczym innym, żadnym działaniem. Święta Maria od Jezusa Ukrzyżowanego powiedziała piękne słowa o sobie, w których pokazała chrześcijańską optykę życia, tym, co w nim robimy. Powiedziała: do czego się porównam? Do małych ptaszków. Jeśli ojciec i matka nie przyniosą im czegoś do zjedzenia, to umierają z głodu. Tak jest z moją duszą bez Ciebie, Panie. Ona nie ma pożywienia, nie może żyć. Modlitwa jest naszym pożywieniem. Najpierw modlitwa, potem działanie. Działanie, które rozeznamy na modlitwie. Decyzje, które poddamy pod ocenę Boga na modlitwie. Siły, które zaczerpniemy na modlitwie. Jeśli zburzymy kolejność najpierw modlitwa, potem działanie, bardzo szybko pojawi się frustracja i złość na Boga. Im więcej działania, odpowiedzialności, służby, posługi, tym więcej trzeba modlitwy. Choroba, na którą zaczynamy chorować, gdy nie walczymy o modlitwę? Działanie dla działania, powodujące frustrację, wypalenie, a nawet rezygnację, której konsekwencją może być samotność, bo tylko Bóg jest w stanie w dobry sposób swoją łaską wypełnić pustki Twojego i mojego serca. Drugą wartością, y, którą atakuje szatan, jest miłość. I trzeba przyznać, że szatanowi y, w dzisiejszym świecie y, udało się zrobić świetną robotę, bo do skrajnych granic zniekształcił obraz miłości. Jest mistrzem we wmawianiu nam, że na miłość muszę zasłużyć albo za nią zapłacić, że nie warto kochać, albo że warto, ale tylko do momentu, kiedy jest mi dobrze, kiedy wszystko się układa, kiedy nie muszę podejmować odpowiedzialności za drugiego człowieka.
Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś nas rani, wykorzystuje. Nie możemy się z tą osobą dogadać, nie jest nam z nią po drodze. Z jednej strony możemy reagować tym samym. Obrazić się, obgadać, tupnąć nogą, odejść. Ale z drugiej strony możemy go kochać jeszcze bardziej. Możemy zacząć służyć mu jeszcze bardziej. Możemy zrezygnować z własnego ja, żeby pokazać tej osobie, że można inaczej, że można wyciągnąć rękę na pojednanie. Bardzo piękna wizja, ale dobrze wiemy, że niełatwa, bo jeśli ktoś cię rani, nie odpowiadaj tym samym, tylko kochaj go bardziej. I to jest zaproszenie od Jezusa. To jest droga, do której Jezus nas uzdalnia. Czy tego właśnie nie zrobił Jezus dla ciebie? Czy wtedy, kiedy ty go raniłeś swoim grzechem, życiem po swojemu, odrzucałeś go, może nawet źle o nim mówiłeś, on kochał cię jeszcze bardziej? Przypomnij sobie moment, kiedy podjąłeś decyzję, że idziesz za nim. Czy miłość Jezusa cię nie zmieniła? Bo zmieniła się całkowicie perspektywa z życia w niewoli grzechu na życie w wolności miłości, którą jest sam Jezus. I z tym przeświadczeniem każdego dnia stawaj do walki, że nie chcesz wracać do starej optyki, grzechu, śmierci, zranień, nieprzebaczenia, ale chcesz walczyć codziennie, każdej chwili o Bożą miłość. Kiedy napotykają mnie trudności, proszę Jezusa, aby dał mi swoje oczy, którymi będę patrzeć na drugiego człowieka, aby go nie zranić, tylko dać mu tyle wsparcia, miłości, zaangażowania, ile na ten moment potrzebuje. Abym tak jak Jezus budowała miłością, budowała, a nie niszczyła. Przebaczyła i prosiła o przebaczenie, a nie budowała mury wokół siebie. I jest to bardzo trudne, bo muszę wtedy schować swoją dumę do kieszeni i rozmawiać. Ale dla miłości warto walczyć, nawet jeśli ktoś jej nie przyjmie. Warto stawać po stronie miłości, bo tylko życie w niej przynosi dobre owoce. Święta Maria szczególną uwagę zwraca na obecność Boga, który objawia swoje imię jako miłość i daje się poznać blisko każdemu człowiekowi dzięki darowi Syna i darowi Ducha Świętego działającego w Kościele. Całym swym życiem wskazuje ona właśnie na nadprzyrodzoną rzeczywistość, która wzywa każdego z nas do przebudzenia i do wyjścia ze skorupy materializmu i indywidualizmu.
Świat jest bardzo poraniony przez kłamstwa szatana. Człowiek bardzo chce doświadczyć miłości. I myślę, że to pragnienie doprowadziło nas do wspólnoty. To pragnienie Bóg chce realizować tutaj we wspólnocie. Dlatego ewangelizuj miłością. Pokazuj swoją postawą światu, że szatan nie ma racji, że dla miłości warto się starać. Pokazuj światu miłość Bożą, która jest czysta, prawdziwa, gotowa do służenia w pokorze, gotowa do poświęceń. Nie trwaj w nieprzebaczeniu. Wierzę mocno, że podczas formacji niejednokrotnie już doświadczyłeś bliskości Jezusa, Jego opieki i miłości. Dlatego nie zatrzymuj tego doświadczenia dla siebie. Przekazuj to doświadczenie dalej, bo przebywając w bliskości Jezusa, stajemy się tacy jak On, skorzy do przebaczenia, usprawiedliwienia i dobroci. Kochający, mniej się denerwujemy, jesteśmy wyrozumiali, mniej sfrustrowani. Będąc świadomym, jak bardzo Jezus cię obdarował, będziesz chciał się dzielić z innymi tym, co Jezus ci dał, a najpiękniejszym darem serca jest właśnie miłość. Dlatego bądź świadkiem wielkich dzieł Bożych, Jego miłości, która jest wielka, która objawia się w codzienności, bo możesz być kanałem, przez który Bóg będzie chciał kogoś pokochać. Choroba, na którą zaczynamy chorować, gdy nie walczymy o miłość, to egoizm, brak gotowości do bycia dla innych, bo oczekujemy korzyści i zadowolenia. Trzecią wartość, którą niszczy szatan, to jedność. Jedność zaczyna się od robienia porządków we własnym sercu. Im bardziej jestem zjednoczony z Bogiem, z Jego pragnieniami wobec mojego życia i tego, co robię, im bardziej dbam o bycie w łasce uświęcającej, o bliskość sakramentalną, tym naturalniej chcę zaprowadzać jedność wszędzie tam, gdzie jestem. W rodzinie, wśród bliskich, w miejscu pracy, we wspólnocie, w każdej relacji. Kto ma walczyć o jedność Kościoła, jeśli nie my? Każdy z nas, każdy z jego członków jest zaproszony do tego, aby ukazywać piękno i jedność w różnorodności. My, którzy identyfikujemy się jako przyjaciele oblubieńca, chcemy stawać do walki o jedność, taką wewnętrzną naszych serc, aby były połączone we wspólnych pragnieniach z sercem Boga.
O jedność taką, w co wierzę i jak postępuję, ale też o taką jedność zewnętrzną, abyśmy wspólnie mieli jeden cel i żyli według naszego charyzmatu, zdobywając, przyprowadzając ludzi do Chrystusa i byśmy wspólnie razem szli ku Bogu. W dzisiejszej liturgii słowa czytamy opis stworzenia świata i w dalszej części Księgi Rodzaju widzimy, że szatan już w raju zaatakował jedność człowieka z Bogiem, a także jedność wspólnoty, tam małżeńskiej Adama i Ewy. I teraz robi dokładnie to samo. Tak szatan działa także teraz. Tak działa w Kościele. Sieje niepokój, wprowadza niezgodę, kłótnie, spory, które są bardzo głośne, które są bolesne i które przeszkadzają nam w słuchaniu woli Boga. A wola Boga jest jedna. Pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni. Nie tylko ci, którzy są we wspólnotach, chodzą do kościoła. Pan Bóg pragnie zbawienia każdego. Dlatego w interesie szatana jest wprowadzenie rozłamów, aby jak najwięcej ludzi nie poznało prawdziwego oblicza Boga. Dlatego wspólnota jest miejscem, w którym zły duch działa bardzo mocno. Dlatego wśród nas będą pojawiać się rozłamy, brak posłuszeństwa, będą spory, bo im bardziej będziemy zbliżać się do Boga, tym bardziej nasza jedność będzie zaatakowana przez szatana. Dlatego Kościół tak mocno zaprasza do bycia we wspólnocie. Nie po to, aby zaspokajać swoje pragnienia. Nie po to, żeby ciągnąć każdy w swoją stronę i pokazywać Bogu, jak i gdzie ma działać, ale właśnie po to, aby jako cały lud Boży stawać w walce o zbawienie każdego człowieka, aby razem otwierać się na działanie Boga i mieć serca otwarte na Jego plan. Łatwo nam jest obrazić się na Boga, kiedy nie wysłuchuje naszych próśb i odejść. Łatwo nam obrazić się na wspólnotę, kiedy nie spełnia naszych oczekiwań i odejść. Łatwiej jest nie walczyć o świętość rodziny i w chwilach trudnych odejść. W jedności jesteśmy powołani do świętości, dlatego każdego dnia podejmuj walkę z szatanem o nią, rezygnując z własnego ja dla dobra Twojej relacji z Bogiem, dla dobra wspólnoty, rodziny, Kościoła. Święta Maria stała się świadkiem, uczestnikiem, ale i świadectwem dla wielu osób, szczególnie dla sióstr, które żyły z nią na co dzień.
Nadzwyczajne zjawiska były w jej życiu czymś powszednim. Lewitacje, dar bilokacji i ekstazy miały ją, a przede wszystkim innych, umocnić w wierze. Tak bardzo troszczyła się o nawrócenie niewierzących, że przyjęła na siebie czterdziestodniowe opętanie, które ofiarowała w ich intencji. Tak walczyła o jedność Kościoła w imię Chrystusa. Choroba, na którą zaczynamy chorować, gdy nie walczymy o jedność? Interesowność, która prowadzi do rozłamu. Czwartą wartością, którą atakuje szatan, jest prawda. Szatan jest ojcem kłamstwa. Za wszelką cenę chce zniszczyć w nas obraz dziecka Bożego. Dziecka Bożego, które jest kochane, które jest potrzebne i jest ważne. Zobaczcie, jak często jest tak, że ktoś nam powie jakieś dobre słowo, że coś zrobiliśmy dobrze, że mamy jakiś talent, że coś się udało, że coś mu się w nas podoba. Jaka jest nasza reakcja? E, no co ty? A może czas w to uwierzyć? Nie w kłamstwa szatana, że jesteś mało uzdolniony, że nie dasz rady, że nie pasujesz do wspólnoty, że musisz być lepszy, lepszy. Pragnijmy żyć z wyprostowanymi plecami i podniesioną głową. Jesteśmy dziećmi Króla Chwał, Boga Wszechmogącego, a to jest najwyższa godność. Źródło Twojego pocieszenia podczas trudności, problemów jest w Chrystusie. We wspólnocie mamy być dla siebie wsparciem, ale najważniejsza prawda nie może nigdy zniknąć z naszych oczu, że Jezus Chrystus jest Panem. Dla mnie i dla Ciebie umarł i zmartwychwstał. To jest prawda, którą chcemy żyć. To jest prawda, która pozwala nam stawać do walki duchowej. Bo jeśli każda walka duchowa będzie toczona w obliczu tej prawdy, to będzie wygrana, bo Jezus już ją zwyciężył dla nas na krzyżu. I nawet jeśli się potkniemy, upadniemy, to Jezus pomoże nam wstać. Święta Maria, mając trzynaście lat, udaje się na spotkanie ze swoim bratem, z którym została rozdzielona niedługo po śmierci rodziców. W podróży towarzyszy jej starszy służący, muzułmanin, który w trakcie podróży próbuje ją zmusić do przejścia na islam. Serce Marii jednak od najmłodszych lat zostało zdobyte przez Jezusa. Dlatego się na to nie zgadza. Odważnie wyznaje wiarę w swojego Pana, chcąc pozostać w wierze katolickiej. W złości służący powala ją na ziemię i podcina gardło. Życie jej jednak się nie kończy. Jezus ją ratuje. Daje początek wielu cudom. Jezus daje jej później mistyczny dar przebicia serca, potwierdzony przez lekarzy po jej śmierci.
Wiele razy trudno staje się w obronie wiary, w obronie prawdy, którą żyjemy, a jednak warto. Często wbrew bliskim, środowisku, czasem i wbrew naszej, naszej rodzinie. Nie bądź zły na tych, którzy nie rozumieją, tylko módl się za nich, aby poznali prawdę jedyną, którą jest Jezus Chrystus. Prawdę, dla której warto podejmować trud, dla której warto umierać. Choroba, na którą zaczynamy chorować, gdy nie walczymy o prawdę, to ślepota duchowa, zmiękczanie sumienia i przyjmowanie pseudomądrości, które podsuwa nam świat. I nasza wisienka na torcie wartości to Twój skarb. Mam nadzieję, że go odkryłeś. Skarbem każdego z nas, najcenniejszym i najpiękniejszym jest serce. To, co pięknego w nim nosimy, to nasze relacje małżeńskie, przyjacielskie, nasze dzieci, to nasza posługa, to nasze zainteresowania. Ważne, żeby ten skarb odkryć i o ten skarb dbać, aby nasze serca karmić dobrem, bo w serce, w którym jest pustka, bardzo łatwo wchodzi grzech. Dlatego walczmy każdego dnia o skarb noszony w naszym sercu, którym jest Jezus Chrystus. Naszym skarbem jest to, że naszą wiarę możemy wyznawać. Naszym skarbem jest to, że możemy budować relacje z Bogiem, trwać z Nim w bliskości, z tym, który wypełnia nasze serca miłością, jednością, pokojem i dobrem. Nie zaśmiecaj go tym, co światowe. Nie oddawaj swego serca temu, co przemija zamiast Bogu. Święta Maria jednemu biskupowi, który przyszedł do niej po radę w, w pewnych sprawach, odpowiedziała: nie ścigaj rzeczy niezwykłych, bowiem tak osłabi się wasza wiara. Mamy dla siebie wartość niezwykłą. W naszych sercach mieszka żywy Bóg. Czy może być coś lepszego, bardziej cennego? Nie ścigaj rzeczy niezwykłych, bo masz Boga. Choroba, na którą zaczynamy chorować, gdy nie walczymy o nasz skarb, o nasze serce. Jesteśmy kupieni przez dobra tego świata. Nieleczone choroby prowadzą do osłabienia organizmu, może nawet i do śmierci. Pierwszy krok do wychodzenia z choroby to zauważenie objawów, badanie. Badaj swoje serce, czy któraś z tych chorób nie zaczęła go zjadać. Gdy zauważysz jakieś niepokojące objawy, udaj się do lekarza. Idź z nimi do Jezusa, który jest lekarzem serc, i zastosuj się do Jego zaleceń.
Czytaj receptę na objawie, na objawy w Słowie Bożym i pozwól się uleczać w Eucharystii. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiej iluzji, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen.